Cześć Doda, miło mi Cię widzieć.
Cześć.
Wyglądasz obłędnie. Dzisiaj panterka. Skąd pomysł na taką stylizację?
Nie ma to żadnego związku z tym, że chcę się zamknąć w zoo albo ciągnie mnie do dżungli. Po prostu bardzo podobał mi się ten krój, więc całą stylizację i klimat poszliśmy właśnie w tym kierunku.
Masz taką typową dzikość serca. Doda, jesteś dzisiaj we Władysławowie, ale wiem, że ty codziennie, na co dzień pracujesz dość ciężko, bo przygotowywujesz się do reality show oraz do trasy koncertowej. Czy już czujesz taką adrenalinę? Towarzyszy ci ona?
Nie, nie, w ogóle. W ogóle tego nie czuję, ale faktycznie codziennie pracujemy na planie reality. Trasę koncertową, 10 koncertów zaczynamy 6-7 października. To będą koncerty pierwsze w stolicy. Ruszymy ze sprzedażą biletów po konferencji prasowej mojego reality na początku sierpnia, więc mogę zdradzić, bo jeszcze tego nie mówiłam. Ale nie, nie czuję jeszcze tego. Nie wiem, być może dlatego, że dopiero jak stoję na scenie, którą zbuduję, którą wymyślę, która pochodzi z mojej wyobraźni, dopiero zaczynam czuć dreszcz. A tak to wiecie, nie jest łatwo.
Ostatnio ogłosiłaś, że robisz casting do swojego reality dla tancerzy i oni się zastanawiają, jaką będą mieć z tego benefity oraz jaką stawkę płaci Doda.
A jak się zastanawiają, to jest dla nich najważniejsze, to niech się w ogóle nie zgłaszają, bo ja nie potrzebuję nie artystów na swojej scenie. Jakbym się zastanawiała, ile zarobię od samego początku mojego bytu na scenie, to bym nic nie osiągnęła w życiu, więc jakby mnie taka interesowność w ogóle nie obchodzi. Ja chcę skupiać wokół siebie artystów, a jakby nasz zarobek duży lub jeszcze większy ma być tylko i wyłącznie konsekwencją naszego dzielenia się zajawkami, artyzmem i super fajnym dodatkiem, a nie głównym celem. Mnie brzydzi takie interesowne myślenie.
No właśnie, ty jesteś tak naprawdę ikoną muzyki, jesteś na scenie tyle lat, ale jedna z influencerek, i to dokładnie Caroline Derpieński, ostatnio skomentowała tak twoją twórczość. Oczywiście powiedziała, że jesteś tutaj super ikoną, ale że jakbyś miała zbudować swoją karierę w Stanach teraz, od tego roku, to byś tam nie zaistniała. Jak byś się do tego odniosła?
Nie wiem, w ogóle na ten temat nie myślałam, żeby robić karierę w Stanach, więc co mnie to obchodzi?
Bardzo dobra odpowiedź. Dzisiaj jesteś tutaj z Darkiem oraz z jego dziećmi. Jak wiemy, ty w wielu wywiadach podkreślałaś o tym, że sama nie jesteś gotowa na dzieci, bo nie o to chodzi, żeby je mieć, aby mieć.
Nie, nie to, że nie jestem gotowa, po prostu nie chcę ich mieć.
No właśnie, bo to nie chodzi o to, żeby mieć jak torebkę, prawda? Ale jakie ty masz relacje z dziećmi Darka? Jesteś dla nich jak taka ciocia?
Mnie wszystkie dzieci lubią. Wszystkie. Nieważne, czy Darka, czy moich przyjaciółek, czy kogokolwiek innego, po prostu bardzo do mnie lgną. Nie wiem czemu.
No bo jesteś fajna, no co tutaj daleko szukać?
Czy ja wiem? Nie, może dlatego, że się po prostu nie płaszczę przed nimi, nie proszę ich o jakby sympatię. Uważam, że takie rzeczy przychodzą same. Może też, o, fani mnie ciągle wołają.
No to chyba będzie bis, co? Czy nie?
Nie, to bym wyszła, zagrała jeszcze raz.
No to może trzeba tutaj podziałać, żebyś jeszcze wyszło.
Rafi, zapytaj się, czy chcą jeszcze bisa. Ja mogę wejść zaśpiewać. No co? No chcą! No dawaj melodię jeszcze raz. No, dawaj, dawaj. No.
Dobra. Właśnie, bo jesteś tak naprawdę ikoną dla tylu osób. Jak ty się odnosisz do tego, że ludzie potrafią dla ciebie poświęcić swoje ciało i na przykład tatuują twoją podobiznę, twoje imię, twoją ksywę?
Nie traktuję tatuażu jako poświęcenie. Po prostu jest to jakaś tam pamiątka, jakiś talizman, amulet, rodzaj. No chyba mnie wołają ewidentnie, co?
Tak, ale wiesz co, opona już jest ściągnięta, ta druga, więc nie ma możliwości.
No i co? To po co wyjmujesz te słuchawki?
Bo byłem jeszcze w gotowości, <laughs> znam się.
No dobra, wchodźmy, zaśpiewajmy. Dawaj!
To idziemy, chodź.
Jest, ale ekstra!